Nazywam się Helena Szostak. U pana Pawlika jestem z podziękowaniem, ponieważ pierwszego października dwa tysiące dwunastego roku okazało się po gastroskopii, że mam ognisko opalizujące żółcią, wrzód między żołądkiem a dwunastnicą i przepuklinę wślizgową. Wszystko to, helikobakter oczywiście, wszystko to zniknęło dzięki pana energii cudownej po dwóch razach, po dwóch wizytach u pana. Powinnam podziękować, przyjść już dawno, ale no tak się to idzie i, i, i tak to szło i przyszłam dzisiaj. Jestem ogromnie wdzięczna na potwierdzenie, przyniosłam ksero badań z pierwszego października dwa tysiące dwunastego i z trzynastego grudnia dwa tysiące dwunastego i jestem ogromnie wdzięczna.
Moment.
No musi, przecież jak można inaczej? Ja już dawno powinnam przyjść.
Bardzo dobrze.
Tylko tak, a to z Anką miałam przyjść, a to, to, a to Maćki byli, to tak.